Witam wszystkich, tu Hikomikos i dzisiaj pokażę Wam moją kolekcję kart z serii XY2 Flashfire. Tak, i gramy z ogniem. Uważajmy, żeby się nim nie poparzyć. A to jest taki początek kolekcji, ponieważ seria dopiero niedawno pojawiła się. I tak, moje karty to Caterpie, Metapod, Butterfree, Pineco, Seedot, Nuzleaf. Szukam Shiftry, Holo i Reverse. Roselia, Roserade, Maractus, Ponyta, Rapidash, Torkoal, Fletchinder, Litleo, Litleo, Pyroar. Szukam właśnie tej karty jako reversa, ale i również dwóch kart holo. Qwilfish, Feebas, Milotic. Szukam jednego jeszcze. Spheal, Silo, Walrein. A, i jeszcze tak. Kolejność niektórych kart w albumie może być niezgodna z listą kart. Brakuje mi numeru 27, 28, 29. Nie, co ja mówię? No właśnie, dlatego jest niezgodna. Buizel, Floatzel, Bergmite, Avalugg, Shinx, Luxio, Luxray, Magnezone EX, Helioptile, Heliolisk, Duskull, Dusclops, Dusknoir. Szukam jeszcze jednego. Espurr, Skrelp, jego ewolucja, zapomniałem, jak się nazywa. Kolejna ewolucja właśnie jego. Geodude. Tych dwóch kart szukam. Każdej karty, której nie mam, szukam. Wszystkie te, co mam, chyba że którąś wymienię, to również szukam. Graveler, Golem, Biancool, Barbarkul, Sneasel, Sneasel, Weavile, Stunky, Stunky, Skuntank, Sandile, Krokorok, Scraggy. Jego ewolucji chyba. Poszukuję jedną kartę. Jedną reverse oraz jedną rare. Forretress. Tego szukam jako rzadką kartę. Durant, Flabebe, jeden i drugi. Florges, Spritz, Carbink. Jeszcze kogoś szukam. Tutaj jest tak. Druddigon, Dragalgul, Gumi, Flotel, Floette, Floette. O, właśnie tu jest taki miszmasz. W ogóle dokładną listę kart znajdziecie na mojej stronie hikomikos.pl. Tutaj jest prezentacja kolekcji i tak Mniej więcej powiedziane, których kart nie ma. PJ, Pidgeotto, Pidgeot, Snorlax, szukam jego jako reversa. Furet jest Dragapult, właśnie przywieziony z Ostrawy w Czechach, z pre-release turnieju. Sandshred, Miltank, Buneary, Lopunny, Fletchling, Furfrou i karty Trainer. Szukam wszystkich kart Trainer właśnie z XY Flashfire. Głównie to są takie karty jak te. To jest Full Art Lysandre. Szukam go. On występuje również w zwykłej wersji jako trainer. Normalny. Bez full arta. Jeśli ktoś ma tę kartę, to dostanie za nią sporo kart. I Pokemon Fan Club również jest poszukiwaną przeze mnie kartą. Tak samo w wersji Full Art. Inne karty z serii Flashfire również. Innych kart również szukam. O, Ultra Ball, Pokemon Center Lady i takie różne. Nie wiem, czy tutaj mam coś wymienionego właśnie z tej serii. Black Smish na pewno. Secret Ash. To jest właśnie ta seria. Pokemon Center Lady. Fiery Torch. Mnie interesują z tej serii. Palpady może dwa. To jest Evo Soda z XY. W poprzednim filmiku o niej mówiłem, że jej szukam. I to chyba tyle. Chyba że ktoś ma Virbank City Gym jeszcze, ale to jest inna seria, już mówię o innych seriach. Z innych serii również jeszcze szukam Max Potion Trainera. Jeśli ktoś ma tę kartę, to na pewno się z nim zamienię. Wystarczy, że napiszesz do mnie maila hikomikos@gmail.com. Na pewno się z tobą zamienię. I inne karty to Muscle Band, Yveltal EX, Double Colorless Energy, Raichu, może być Holo albo Reverse oraz Aromatisse Holo albo Reverse, Yveltal EX i wszystkie karty Full Art mnie interesują. Zacząłem właśnie je zbierać, bardzo ładnie się prezentują w kolekcji. O, jeśli mi się uda zebrać, to zrobię taką mini sobie gablotkę full artów. To chyba wszystko, co chciałem pokazać Wam właśnie na temat XY Flashfire. Jeśli macie jakieś karty, bardzo chętnie się z Wami zamienię. Mój adres internetowy to hikomikos.pl. Na tej stronie znajdziecie informacje, jak się można ze mną skontaktować, mailowo czy telefonicznie, jak ktoś bardzo by chciał.
No i najlepiej jest drogą mailową. W załącznikach zamieść zdjęcia posiadanych przez siebie kart. Tylko nie wrzucaj zdjęć z internetu, zrób najprościej. Jak to zrobić? Umieść kilka kart obok siebie, zrób zdjęcie i po prostu wyślij mi. Nie rób zdjęcia każdego osobno, bo to nie ma sensu. To chyba wszystko. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku. Kliknijcie w subskrybuj, które gdzieś tam jest. Zostawcie łapki w górę. I kurs będzie niebawem. Widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Cześć.